And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, to LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Honkai Star Rail oraz jesteśmy w Xianzhou Luofu.
The path is clear. Let's get going.
Jest to ostatni odcineczek z tłumaczenia story Xianzhou, chapteru trzeciego. No i będzie pogrzeb Tingyun i w tym odcinku, przynajmniej teraz, idziemy oddać Yukong rzeczy Tingyun.
What brings you here?
Co was tutaj sprowadza? Jesteśmy tutaj, żeby przekazać prezent od panny Tingyun.
This bow.
Ten łuk.
Did Tingyun pick it out for me?
Czy Tingyun go dla mnie wybrała? Rozumiała mój ból.
She understood my pain.
Szkoda, że nie mogę już nic dla niej zrobić.
It's a shame. 30 years ago, I fought in a terrible war.
30 lat temu brałam udział w straszliwej wojnie.
My comrade and I set sail together, but only I returned.
Mój towarzysz i ja wypłynęliśmy razem, ale tylko ja wróciłam.
The scars of that war never truly healed.
Blizny po tej wojnie nigdy tak naprawdę się nie zagoiły. Mimo to Luofu prześledził drogę ożywienia i kontynuowali handel.
Still, the Luofu traced out its arc of recovery. I felt tired of voyaging, like I'd lost the courage to pull on a bowstring ever again.
Poczułam się zmęczona podróżą. Jakbym straciła odwagę, by jeszcze raz pociągnąć za cięciwę. Ukryłam się w komisji do spraw podróży podniebnych i pogrążyłam się w pracy, nie chcąc już nigdy więcej widzieć nieba.
I hid away in the Skyfaring Commission and buried myself in work, never wanting to see the sky again. Despite rising to Helmmaster, my military career hadn't prepared me for the type of meticulous planning work now confronting me.
Mimo awansu na stanowisko mistrza sternictwa, moja kariera wojskowa nie przygotowała mnie na rodzaj skrupulatnego planowania, przed którym teraz stoję. Z drugiej strony Tingyun była urodzoną kupczynią.
Tingyun, on the other hand, was a born merchant, always discussing business matters with me and offering up advice.
Zawsze omawiała ze mną sprawy biznesowe i służyła radą, nawet jeśli była to tylko moją podwładną.
Even if she never fought alongside me on the battlefield.
Nigdy nie walczyła u mojego boku na polu bitwy, ale na swój sposób stała się moją towarzyszką broni.
But in her own way, she became a comrade in arms.
Bez pomocy Tingyun i gildii Luofu nie bylibyśmy w stanie odrodzić się w ciągu zaledwie 30 krótkich lat.
Without the help of Tingyun and the Guild, the Luofu would not have been able. I used to think that the Xianzhou had changed with the times.
Kiedy myślałam, że Xianzhou zmieniło się z biegiem czasu, geniusze tacy jak Tingyun byli przyszłością następnego pokolenia Komisji Podróży Podniebnych.
Geniuses like Tingyun were the future for the Skyfaring Commission's next generation.
Zapewnili dobrobyt Luofu.
They would bring prosperity to the Luofu.
Zawsze nadawałam się tylko do płomieni wojny.
I was wrong.
Myliłam się. Dopiero gdy ostatnie sługi Legionu Antymaterii zostaną zniszczone, stanę się bezużyteczna dla Xianzhou.
Only when the last minions of the Antimatter Legion are wiped out will I become useless to the Xianzhou.
Xianzhou potrzebuje ludzi takich jak ja, tych, którzy chcą latać po niebie i walczyć z płomieniami.
The Xianzhou needs people like me. Is ready for the ceremony now.
Starskiff jest już gotowy na ceremonię. Proszę wszystkich o umieszczenie swoich przedmiotów na pokładzie Gwiezdnego Skifa.
Everyone, please place your objects aboard the Starskiff.
Wait!
Czekaj, czekaj na mnie!
Me!
O nie, to jest on.
Miss Tingyun prepared a gift for me.
Panna Tingyun przygotowała dla mnie prezent. Jako Amikasador nie mogę nie dotrzymać naszego zwyczaju.
As a fellow Amicassador, I cannot fail to honor our custom.
Yanming, what is it that you've prepared?
Yan Min, co przygotowałeś?
Ja przyniosłem papierowy latawiec.
I've brought a paper kite.
Wiem, że może się to wydawać proste w porównaniu z cennymi przedmiotami, które Tingyun podarowała innym w przeszłości, ale ma to głębsze znaczenie.
I know it may seem simple compared to the precious items that Tingyun gifted others in the past, but I heard that Foxians have a tradition where paper kites are used to comfort the souls of pilots who can no longer take to the skies.
Słyszałam, że Foxianie mają tradycję wykorzystywania papierowych latawców do pocieszenia dusz pilotów, którzy nie mogą już wzbić się w przestworza. Tingyun i ja nigdy nie byliśmy pilotami w ścisłym słowa tego znaczeniu, ale większość życia spędziliśmy wśród gwiazd.
Tingyun and I were never pilots in the strictest sense of the word, but spent much of our lives. For her to be able to take wing once again would make her very happy.
Gdyby znów mogła wznieść się w powietrze, bardzo by ją to uszczęśliwiło. Latawiec. Dobra, investigate. Silus, co według ciebie powinniśmy umieścić na statku kosmicznym ze wszystkich tych rzeczy, które mamy?
Out of all this stuff we've got, what do you think we should place on the Star Skiff?
A czemu ze wszystkich? A ja chciałam wszystkie. Nie mogę wszystkich? Ale bez sensu. To po co taka wielka łódka? Nie, no to bierzmy na początku ten latawiec.
This time we needn't compete.
Tym razem nie musimy ze sobą konkurować.
Go.
Idź, poleć do innych odległych światów.
Fly on to other distant.
A jednak mogę wszystkie, no dobra, bo tak głupio powiedzieli. Pieczęć Ami Casadora.
Thank you for everything you've done for the Skyfaring Commission and the Luofu.
Dziękuję za wszystko, co zrobiłeś dla Komisji do Spraw Podróży Podniebnych i dla Luofu. Ta mała pieczęć jest podstawą dobrobytu Xianzhou.
This small seal is the foundation of the Xianzhou.
Herbata nazwana jej imieniem. To jest herbata, którą przygotowała Men Ming i której nazwa została specjalnie nadana w twoim imieniu.
This is the tea that Meng Ming has made, especially named after you.
Twoje ulubione jedzenie. To jest prezent od panny Yang Kui w imieniu wszystkich restauracji na Aurum Alley.
Restaurants on Aurum Alley. You're going to love this.
Spodoba ci się to.
The Skyfaring Commission shall never forget you, Tingyun.
Komisja do spraw lotów powietrznych nigdy o tobie nie zapomni, Tingyun. Będę szukać prawdy, a jeśli okaże się, że zostałaś nam odebrana, przysięgam pomścić twój niesprawiedliwy koniec.
I will seek out the truth. And if it is discovered that you were taken from us, I swear to avenge. It is time for the soul-soothing ceremony.
Nadszedł czas na ceremonię uspokajającą duszę. Proszę udać się do Agori Earthrise w Starskiff Haven.
Please make your way to Earthrise Agora in Starskiff Haven.
No to ruszamy.
General, the ceremony is finished.
Generale, ceremonia się zakończyła.
You should take a rest.
Powinieneś teraz odpocząć.
Not yet.
Jeszcze nie.
I have things I wish to convey to my astral friend.
Mam rzeczy, które chciałbym przekazać moim astralnym przyjaciołom.
My apologies I couldn't get to you any sooner.
Przepraszam, nie mogłem dotrzeć do ciebie wcześniej.
Yanqing made sure that I was fully recuperated.
Yang Qin upewnił się, że wróciłem do pełnej sprawności.
Before you leave the Luofu, there are two things I wish to give the Express.
Zanim opuścisz Luofu, chcę podarować Ekspresowi dwie rzeczy.
Two gifts?
Dwa prezenty?
Has his conscience finally gotten the better of him?
Czy sumienie wzięło nad nimi górę? Czy wynagrodzili nam ciężką pracę?
Is he going to make up for all our hard work along the way?
Jesteś zbyt miły, generale.
Please, let us reconvene at the seat of divine foresight.
Proszę, zbierzmy się ponownie w siedzibie Divine Foresight. Dobrze, aczkolwiek najpierw porozmawiamy z Yukon, bo jeszcze tutaj ma fajny dialog.
So they also hold.
I once held the same ceremony on the Fanghu, some 30 years or so ago now.
Kiedyś poprowadziłam tę samą ceremonię na Fan Hu jakieś 30 lat temu. Bolesne wspomnienia nie blakną z biegiem czasu, a ja nie chcę być świadkiem tych scen ponownie.
Painful memories don't ever fade away with time. Once I've finished handling the various tasks at hand, I want to aid the Cloud Knights in their investigation.
Kiedy już zajmę się bieżącymi zadaniami, chcę pomóc Cloud Knights w ich śledztwie. Polecę statkiem kosmicznym i prześledzę pierwotny tor lotu Tingyun do Xianzhou.
I'll fly out on a star skiff and trace Ting Yun's original flight path onto the Xianzhou.
Bądźcie pewni, że nie pozostawię kamienia, nie pozostawię tej sprawy bez rozwiązania.
I will leave no stone unturned.
Dobrze, teraz możemy iść do Jing Yuana. O Jezu, gdzie on tam stoi? W jakimś namorza dnia.
Present company is gathered to reiterate the Xianzhou Luofu's esteemed gratitude for the magnanimous actions of the Nameless.
Obecne towarzystwo zebrało się, aby powtórzyć szacowaną wdzięczność Xianzhou Luofu za wspaniałomyślne działania Nameless.
I am sure Lady Fu has given voice to this already, but the Luofu is greatly indebted to you.
Jestem pewien, że Lady Fu już wypowiedziała się w tej sprawie, ale Luofu jest ci wielce wdzięczny.
Therefore, on behalf of the Luofu Cloud Knights, I hereby present you with a jade abacus, the symbol of our allied friendship.
Dlatego w imieniu Cloud Knights Luofu niniejszym przedstawiam wam jadeitowe liczydło. Symbol naszej sojuszniczej przyjaźni. Ale ładne, a my dostaniemy jedno, a wy drugie? Jadeitowe liczydło?
Back when the Alliance was first established, all those thousands of years ago, the Xianzhou ships swore an oath, etching the record into a jade abacus.
Kiedy sojusz został ustanowiony po raz pierwszy, te wszystkie tysiące lat temu, statki z Xianzhou złożyły przysięgę, ryjąc zapis na jadeitowym liczydle.
The world may crumble and the heavens may fall, but this oath shall never.
Świat może się rozpaść i niebiosa upaść, ale ta przysięga nigdy nie zostanie złamana.
The same is true of this jade abacus.
To samo dotyczy tego jadeitowego liczydła. Jest to zapis obietnicy Cloud Knights Luofu złożonej załodze Ekspresu Astralnego.
It is a record of the Luofu Cloud Knights' promise to the crew of the Astral Express. It is also a beacon.
To także latarnia morska. Chwyć ją mocno, a wyślę wiadomość do jadeitowego liczydła, które trzymam w dłoni.
Grip it tightly, and it will send a message to the jade abacus here in my hand. No matter how astronomically distant you are, the Luofu Cloud Knights will always come to the aid of the crew, whatever you...
Nieważne jak astronomicznie jesteś odległy, Cloud Knights Luofu zawsze przyjdą z pomocą załodze, niezależnie od waszych potrzeb.
Wow, now that's what I call a payoff.
Wow, to jest to, co nazywał zapłatą.
<clears throat> Of course, I trust that such an important article will not be used for trivial or inappropriate circumstances.
<clears throat> Oczywiście ufam, że tak ważny artykuł nie zostanie wykorzystany w błahych lub nieodpowiednich okolicznościach. Mam nadzieję, że to rozumiecie.
I hope you can understand.
Uwielbiam, że najpierw powiedział nam, co to jest, a potem jak usłyszał komentarz March, to chciał tak, wiecie, sprostować jako generał, ale z tym uśmieszkiem. Tak, rozumiem.
Yep, got it.
Nie mów nic więcej.
Say no more.
Wszystko jasne.
Sure thing.
Thank you for your generosity, General.
Dziękujemy za hojność, generale.
Dan Heng.
General.
In accordance with the edict of the Ten Lords Commission, I am hereby authorized to relieve your banishment decree.
Zgodnie z edyktem Komisji Dziesięciu Lordów jestem niniejszym upoważniony do złagodzenia twojego dekretu o wygnaniu. Od tego dnia możesz swobodnie przychodzić i odchodzić na Luofu.
From this day henceforth, you may come and go freely on the Luofu.
Super! Mega! Ale muszę ci przypomnieć, że zbrodnie Dan Fenga miały daleko idące konsekwencje.
But I must remind you that the crimes of Dan Feng have had far-reaching implications. And some people, such as those in Scalegorge Waterscape, will not be much moved by the issuance of a paper edict.
I niektórzy ludzie, jak na przykład ci w Scale Gorge Waterscape, nie będą zbytnio poruszeni wydaniem papierowego edyktu.
While I can guarantee your freedom to come and go as you please, I cannot guarantee your safety.
Chociaż mogę zagwarantować ci swobodę przychodzenia i odchodzenia kiedy chcesz, nie mogę zagwarantować ci bezpieczeństwa. Jeszcze raz, mam nadzieję, że rozumiesz.
Again, I hope you can understand.
I understand.
Rozumiem. To rozdawanie prezentów niesie ze sobą poczucie ulgi.
This issuing of gifts brings with it a sense of relief.
<laughs> Nawet moja rana znacznie się poprawiła.
Even my wound is feeling much improved. The occasion calls for a line or two of poetry.
Okazja wymaga kilku słów. Chociaż czuję, że moje wysiłki zostały przyćmione przez erudycję Lady Fu.
And though I feel my efforts were being overshadowed, the express and its passengers have a long voyage ahead of them.
Być może innym razem. Ekspres i jego pasażerowie mają przed sobą długą podróż. Oby ta podróż przebiegła gładko i bez przeszkód.
May that voyage be smooth and untrammeled.
Do zobaczenia. Jej, mamy liczydło. Jeszcze kiedyś się przyzna. Tutaj chciałam wam powiedzieć, nie będę czytać tego całego, bo jest dosyć długie i powiem wam tylko, o co chodzi. Jak porozmawiamy z Kidosem, to Yanqing nam powie, że ogólnie zrozumiał, dostał nauczkę po walce z Dan Hengiem i Blade'em, że w sumie jego umiejętności jeszcze są za małe i prosił nas, żeby może Caylus go trochę, wiecie, podtrenował, ale Caylus powiedział, że jak chce potrenować, to niech pójdzie do Dan Henga.
The path is clear. Let's get going.
Jak znajdziecie na mapie Yukon, to ona wam powie, że możemy u niej uzupełnić jakieś zapasy, jeśli czegoś potrzebujemy. A z kolei Sushang zaproponuje nam herbatę, jakbyśmy chcieli jeszcze trochę zostać i poopowiadać jakieś różne historyjki, co nas spotkało. Jak pogadamy z Qingque na mapie, to zapyta się, czy Welt w końcu nauczył się grać w tę gierkę, o której wcześniej wspomniał, że też chciałby się nauczyć grać tak jak ona, a jeśli się nie nauczył, to Qingque oczywiście go zaprasza na nauki do siebie. Bailu nam powie, że zawsze jak coś się stanie, to możemy do niej przyjść do gabinetu. A jak znajdziemy Fu Xuan, to nam powie, że ona już przewidziała, że kiedyś wrócimy do Xianzhou i wtedy będziemy niepokoić znowu Luofu i coś tam się będzie wydarzało, ale ona nie wie dokładnie co, tylko wie, że będą jakieś kłopoty. No i że to nie jest pożegnanie. Dobra, to już były wszystkie dialogi, jakie można znaleźć gdzieś tam na mapce i które były warte uwagi, dlatego przejdźmy do rozmawiania z naszymi przyjaciółmi. Czekaj, gdzie to jest jakiś... No dobra, będzie brat bliźniak.
Himeko messaged me.
Himeko wysłała mi wiadomość.
The Express detected the Jade Gates reopening.
Ekspres wykrył ponowne otwarcie nefrytowej bramy.
She asked whether we'd be heading back anytime soon.
Zapytała, czy wkrótce wracamy.
She was also asking after you, Dan Heng.
Ona też pytała o ciebie, Dan Heng. Myślę, że najlepiej będzie, jeśli poinformujesz ją o tym osobiście.
I think it'd be best if you update her in person, don't you think?
Nie sądzisz?
She must have been worried.
Musiała się martwić. Wrócę do pociągu i dam jej znać.
I'll return to the train and put her mind at Himeko must be eager to hear about what we've been up to on this mission too, right?
Himeko z pewnością nie może się już doczekać, aby usłyszeć o tym, co robimy podczas tej misji, prawda? Ej, faktycznie ona tam siedzi z kawusią i tak naprawdę nie wie, co się z nami działo.
Hang on.
Poczekaj, jak mogłam zapomnieć?
Oh, how could I forget? We should bring something back for the conductor.
Powinniśmy coś przynieść dla konduktora. Silus, czy masz jakieś niedokończone sprawy na Xianzhou?
Have you got any unfinished business on the Xianzhou?
Nie, nie mamy już.
I've got goldfish memory.
O, mam pamięć do tej rybki. Nie udało nam się jeszcze pożegnać ze wszystkimi, których spotkaliśmy na tej wyprawie.
We haven't had a chance to say goodbye to everyone we met so far on this trip.
Dobra, dobra.
Fine, fine.
Dan Heng i ja wrócimy do ekspresu.
Dan Heng and I will go back to the Express. The two of you come back soon, okay?
Oboje wróćcie wkrótce, dobrze?
<laughs> Don't worry, Mr.
<laughs> Nie martw się, panie Yang.
Yang.
No dobrze, ale ja wam powiedziałam, co można uzyskać po rozmowie z postaciami tutaj na mapie, które gdzieś się znajdują. Szkoda tylko, że Jing Yuana nie ma tu nigdzie do porozmawiania. No ale w każdym razie, no tak, on był zajęty, poszedł tam, wiecie, jakieś sprawy sobie załatwić. Lecimy do ekspresu.
There's a dreamlike quality to watching these starscapes depart through the Jade Gate.
Oglądanie tych gwiezdnych łodzi odlatujących przez nefrytową bramę ma senny charakter.
How long will these ships sail, and which stars are they traveling to?
Jak długo będą pływać te statki i do jakich gwiazd dolecą?
From a universal perspective, there is little difference between the lives of long and short life species, the enduring majesty of the stars.
Z uniwersalnego punktu widzenia różnica między życiem gatunków długowiecznych i krótkowiecznych jest niewielka. Transcendencja, do której dąży Xianzhou, jest niczym w porównaniu z nieprzemijającym majestatem gwiazd.
And the grief felt here is no different from our own.
A smutek, który tu czujemy, nie różni się od naszego. Nie wiedziałem, że jest pan poetą, panie Yang.
Oh, yeah, you're back.
Wróciłeś, Silus. Himeko i ja właśnie rozmawialiśmy o naszej podróży.
Himeko and I were just discussing our journey.
Ta mała wycieczka dobiegła końca.
This little excursion has reached its conclusion.
Wszystko musi się kiedyś skończyć. Ale mimo to koniec jest też początkiem czegoś nowego.
All things must come to an end. Still, some endings spark.
Next time, I think I should be the one trailblazing with you guys.
Następnym razem to ja powinnam być z wami pionierem. Welt może zostać w ekspresie.
Welt can stay on the Express.
Ach, od kiedy grafik pracy tak się zmienił?
Since when did the work roster just change like that?
I jaki jest nasz następny przystanek? Penacony, pamiętasz?
Penacony, do you remember? Before Kafka's proposal, that was our original destination.
Przed propozycją Kafki był to nasz pierwotny cel. Ej, faktycznie tak było! O Jezu! Ja teraz jestem po zrobieniu fabuły Penacony i... Aha! To było wiadome, dokąd skaczemy. Nie wiem czemu ja myślałam, że na etapie chapteru trzeciego Xianzhou było tylko powiedziane no, lecimy gdzieś dalej. Ale nie, że była mowa od razu, że serio do Penacony, że było powiedziane tak, wiecie, z nazwy. O kurczaczki, to ja nie wiedziałam tego. Pamiętam.
The family is throwing a banquet there, and they sent invitations out to the Express.
Rodzina urządza tam bankiet i wysłali zaproszenie do ekspresu. Byłam ciekawa stanu planety, więc się zgodziłam.
I was curious about the state of the planet, so when the conductor is ready, we can set off for the next stop.
Kiedy konduktor będzie gotowy, możemy wyruszyć na kolejny przystanek. Jakiś czas później w Sculpting Prison.
Wszyscy, którzy tutaj przychodzą, są albo strażnikami, albo więźniami.
All who enter here are either jailers or prisoners.
Którym ty jesteś?
Which are you? Neither.
Żadnym z nich.
I am merely a lost traveler.
Jestem po prostu zagubionym podróżnikiem.
What a spectacle.
Co za spektakl.
The Stellaron, the Ambrosial Arbor, the disciples of Sanctus Medicus, the Lord Ravager.
Stellaron, Ambrosial Arbor, uczniowie Sanctus Medicus, Lord Ravager.
A series of threats that almost succeeded in diverting attention away from the crucial question.
Seria gróźb. To prawie udało się odwrócić naszą uwagę od kluczowego pytania. Ci, którzy przywieźli Stellaron na Xianzhou, jaki był ich motyw?
They who brought the Stellaron onto the Xianzhou, what was their motive?
Czy podasz się, a może potrzebujesz zachęty?
Will you surrender, or do you require encouragement?
Abundance Yaoshiego.
Abomination of Yaoshi. General, my power does indeed stem from the abundance.
Generale, moja moc rzeczywiście pochodzi od Abundance. Ale jestem taki sam jak ty.
But I'm the same as you. We are both enemies of Yaoshi.
Oboje jesteśmy wrogami Yaoshiego. Zgadza się, Jing Yuan.
That's right, Jing Yuan.
Trzymaj się z daleka od nas.
Stay out of our way. The revival of the Arbor is an omen.
Odrodzenie Arbor to był znak.
It's time for the Xianzhou to choose its next path.
Nadszedł czas, aby Xianzhou wybrało kolejną ścieżkę.
The Rainbow Arbiter, the Plague's author, the Ruin author. This is a chess game between eons.
To jest partia szachów pomiędzy ionami.
If you don't stand with the winners, you stand to lose.
Jeśli nie staniesz po stronie zwycięzców, możesz przegrać.
And this time, we will put the Abundance in their grave.
I tym razem złożymy Abundance w ich grobie. O! Jing Yuan może dołączyć do nas na ekspresie, super. Tylko... Co tam się stało? Kurczaczki! Uwielbiam zakończenie trzeciego chapteru Xianzhou, bo jest mocne, ale... A! I faktycznie, możemy polecieć teraz oficjalnie, niby, na Penacony. Dobrze, że my tam już byliśmy, aczkolwiek... Xianzhou. Był... Ale... Kurczę, no teraz mam takie mieszane uczucia, bo to jakby była fabuła główna. To, co teraz zrobiliśmy. Ten chapter pierwszy, chapter drugi, chapter trzeci. No i czemu chapter trzeci fabuły głównej, która jest jakby podstawą dla takiego gracza, wiecie, przychodzicie, gracie w Honkaja jako nowi gracze, no i robicie fabułę główną, a nie tam jakieś story questy postaci, jakieś tam inne duperele. Robicie główną fabułę. I macie Xianzhou. I ona się tak kończy. Ja wiem, jako starszy gracz i wcześniej takiego czegoś nie było, teraz jest Fates Atlas, ale no kurczę, czemu główna fabuła Xianzhou zakończyła się w takim momencie, że przychodzi Jingliu i siema, chcemy złożyć Ion w ofierze. No, Aż chcę zobaczyć, jak to ma Fate Atlas. Tak, Penacony super, ale nie. Jak to tu wygląda na Atlasie? Okej, to był chapter pierwszy i tu mieliśmy tylko questy poboczne. Chapter drugi poproszę. Tu coś jest. O! A, to tutaj trzeba było zrobić Companion Quest Yukon. Okej, ciekawie. Szkoda, że wtedy, kiedy nagrywałam chapter drugi i pierwszy i całego Bolopoga jeszcze nie było takiego atlasu, ale spoko. A tutaj? A tutaj? Uuu, Story Quest Bailu. A tutaj jeszcze jest co? Jaki story? O, no i Jingliu. Tak kończy się fabuła główna Xianzhou. Nie wiem czemu tak. W ten sposób to zakończyli. Że ja wiem, że ten Story Quest Jingliu wyszedł w tej samej aktualizacji, ale dalej to jest quest postaci, a nie cała fabuła. Jakby dali tu taki duży quest fabularny, to taki wiecie, z Jingliu cały i z tym chęcią zamordowania Abudens, to bym się zgodziła. Ale to jest story. I nawet nie wiem, ile ono trwa. Czy to trwa 2 godzinki? Stawiam pewnie na... nie wiem, a sprawdzę. No i niestety się pomyliłam. Chciałam, żeby to było 2 godziny, ale quest Jingliu trwa... Cześć Pompon. Quest Jingliu trwa około godzinki. Plus, minus, w tą czy w tamtą, nieistotne, ale godzina. Kurde, dali taki trailer zapowiadający, kończący chapter trzeci Xianzhou, że tu przychodzi, jest akcja w tym więzieniu, przychodzi Luocha, Jingliu i nie wiadomo, co się dzieje i serio dali quest, który trwa godzinę. Ten też trwał godzinę, wiem o tym, ale to był pogrzeb i tyle. To miało być takie zwieńczenie, dali trailer czegoś mega i to coś mega trwa godzinę. <sighs> Nie powiem, że czuję lekkie rozczarowanie, bo całe Xianzhou było giga. Od początku do końca. Ale no kurde, no tak skiepsić ten trailer. Zapowiedzieli coś giga i dali to w story questie, postaci. No tak. Wiecie, no ktoś, kto jest nowy, może w tym momencie lecieć od razu do Penacony. Może, no może, nawet powiedziałabym, że powinien. W końcu fabuła główna jest najważniejsza. Więc tak... No nie wiem. Jak ktoś nie zajrzy do tego atlasu, w ogóle ten atlas jest taki... Jak na niego patrzyłam, to mam do niego mieszane czasami uczucia. Ale no... No nie wiem. Ale nie mogę się doczekać tego story questa. Nie ukrywam, że to jest rzecz, na którą po prostu zacieram tak mocno rączki, żeby zrobić, przetłumaczyć i samemu zagrać, bo to jest faktycznie quest, w którego nie grałam. Widziałam tylko cutscenki, ale nigdy go nie przeszłam osobiście, więc nie wiem, co tam będzie na mnie czekać. Tak w 100%.
Same Xianzhou, nie pamiętam już, czy to mówiłam, nieistotne, to w takim razie się powtórzę. Było mega. Nie wiem, czy bardziej mi się podoba od Belobog. Tak, nie. Bardziej podoba mi się Belobog, bo wydaje mi się, że fabuła była jakaś taka bardziej zwięzła, bym powiedziała. A tutaj było to tak jakoś, nie wiem, właśnie rozczłonkowane, czy jakoś tak nie do...
Nice.
Było... Robiłam ankietę, <laughs> ale ja mam dzisiaj, nie mogę się wypowiedzieć po prostu jakoś kompletnie. Robiłam ankietę na YouTubie w zakładce społeczności i pytałam was, co sądzicie na temat fabuły Xianzhou, czy jest trudna, czy łatwa do zrozumienia. I wiem, że tam wygrała odpowiedź, że jest trudna, ale ciekawa. I nie spodziewałam się, że fabuła Xianzhou jest dla was trudna. Ja ją znałam gdzieś tam wcześniej, jak przechodziłam, jak... Nie patrz na mnie, bo mnie rozpraszasz. Znałam ją wcześniej, więc nie spodziewałam się, że może być trudna. Dla mnie fabuła Xianzhou jest taka rozlazła, I guess. Na przykład, czy chapter trzeci był potrzebny, żeby być osobnym chapterem z tym pogrzebem? No nie. Mógł to być companion quest, ale jest to fabuła główna. O, i tu mógłby być dobry motyw, żeby zamienić tą część z pogrzebem na companion quest jakiejś Yukon, a quest Jinyu zrobić fabułą.
Nice.
No ale dobra. Jak tak zrobili, no to już trudno. Dlatego może przez to, że fabuła Xianzhou jest taka trochę zagmatwana, ma też dużo niedopowiedzianych rzeczy, jakby nie patrzeć, z Ambrosial Arbor i tak dalej. I było tu trudno, może do zrozumienia ze względu na te iony i te komisje, co oni mieli, że to mogło być serio trudne w sumie do zrozumienia.
Nice.
Nie wiem, możecie mi dać znać w sumie, co dla was było trudne do zrozumienia i w czym moje tłumaczenie mi pomogło. <laughs> Co? W czym moje tłumaczenie wam pomogło zrozumieć, co wcześniej było niejasne, bo wiecie, no ja to znałam i tłumaczyłam to teraz na polski i ja nie wiem, co mogło być trudne. Ale mnie to mega ciekawi, w czym wam teraz pomogłam, co wam teraz pomogłam zrozumieć, bo nie wiem, a chciałabym wiedzieć, która część była niejasna. No mi się bardzo podobało, jestem zadowolona, usatysfakcjonowana, Penacony to jednak inny wymiar, jakby nie patrzeć. Fabuła, która wyrwała mi z kapci. Teraz mogę czekać tylko na kolejną aktualizację z Penacony i wypaść jeszcze bardziej z kapci. Nie wiem, czy się da bardziej, pewnie tak, a jeszcze tego nie wiem. Xianzhou było trudne. Dużo polityki, może tak bym powiedziała. Dlatego dla mnie pod względem fajności fabuły na pierwszym miejscu dałabym Penacony, bo za mocno mnie wyrwało. Na drugim miejscu dałabym Beloboga. Na trzecim Xianzhou, a na czwartym jednak Herta Space Station, no bo to był taki rozdział wprowadzający i był krótki i wiecie, taki.
Nice.
W takiej kolejności bym je ustawiła, ale dajcie mi znać, w jakiej wy byście to ustawili, co wam się najbardziej podobało, który rozdział fabuły wam się najbardziej podobał.
Nice.
Dajcie mi znać, kto jest waszą ulubioną postacią. Możemy w to wliczyć Penacony, ci, którzy już grali i znają, ale dla tych, którzy nie znali jeszcze Penacony, dopiero tłumaczenie jest przed nimi, no to powiedzcie mi po prostu na ten moment, kto jest waszą ulubioną postacią.
Teraz tak patrzę na te postacie i myślę, że wliczę w to w Penacony. Przepraszam do tych, którzy nie widzieli Penacony, ale ja już grałam, nagrałam, zrobiłam wszystko, więc wypowiem się na temat wszystkich postaci, jakie są aktualnie wydane, będą, były, pojawiły się, no i wiecie, o co chodzi. Moją ulubioną postacią na ten moment, na aktualizację 2.0, myślę, że jest i tak Blady. Potem dałabym Jing Yuana, a z tych nowych postaci z Penacony może być, ale jeszcze nie jest, bo wiem za mało, Aventurine albo Sunday. W to bym celowała, ale Jing Yuan za to, że jest mega fajnym generałem, <laughs> żeby nie powiedzieć za dużo. No i Blady za całokształt. Znaczy obydwoje za całokształt, no ale Blady i Jing Yuan to, tak jak się spodziewałam, jednak moje ulubione postacie z całości gry. Jestem trochę zszokowana sama sobą, aczkolwiek nie spodziewałam się, że Fu Xuan mi się spodoba. Jakoś miałam wcześniej do niej dystans, a teraz jak przetłumaczyłam wam tę story, to jestem trochę nawet bardziej przekonana do Fu Xuan. I jestem bardziej przekonana do Yukong. To też nie byłam, jak nas tutaj wprowadziła w chapterze pierwszym, była trochę taka niemiła, jakaś oschła, ale... Oju. Posiu. Więc tam tadam, moimi ulubionymi postaciami został Jing Yuan i Blady. Zaskoczenie zero. No ale dobra. Zobaczymy, kto po Penacony będzie moim faworytem. Może ktoś ich wygryzie. Może nie. Może kogoś znienawidzę. Ah. Czuję pewną satysfakcję tym, że skończyliśmy Xianzhou, naprawdę. Takie z jednej strony niedosyt, bo pokazali nam tą Jingliu, ale z drugiej strony to jest takie ah, Boże, kolejna planeta przed nami. Dlatego co? Powiedziałam wam wszystko, żebyście mi napisali tam w komentarzach ulubione postacie, co wam się podobało, co było trudne i tak dalej, i tak dalej. Ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w następnych. Zaczął grać teraz, serio? Pa, pa!
Nice.
Nice!